W ramach serii Biblioteczka Montessori mamy również zestaw, który nosi nazwę Astronomia. Znajdziemy tu karty trójdzielne prezentujące ciała niebieskie, e, które są w naszym Układzie Słonecznym, czyli Słońce, e, osiem planet naszego układu, a także Księżyc Ziemi. Poza tym mamy również tutaj e, karty pokazujące takie obiekty i zjawiska kosmiczne jak planeta karłowata, asteroidy, e, meteory. Oprócz e, takich typowych kart trójdzielnych, w tym zestawie mamy również karty z definicjami lub możemy też powiedzieć, że to są karty z, z zagadkami. Na przykład gwiazda w centrum naszego Układu Słonecznego jest źródłem ciepła, energii i światła dla naszej planety. Hmm, myślę, że to Słońce. Sprawdźmy. Tak, to Słońce. Do zestawu dołączona jest również książeczka, e, która nie tylko opisuje wszystkie ciała niebieskie, które są zaprezentowane na kartach, ale również w bardzo obrazowy sposób przedstawia informacje dotyczące odległości pomiędzy gwiazdą a planetami. E, są to też informacje o wielkości gwiazd, o e, tym, w jaki sposób poruszają się planety i gwiazdy, o sile grawitacji, promieniowaniu, a także propozycje prostych, ale bardzo ciekawych eksperymentów, które możemy wykonać razem z dziećmi. Ciekawostką, która jest w tym zestawie, myślę, że ta rzecz będzie bardzo atrakcyjna dla młodych astronomów, jest mapa nieba, dzięki której możemy zobaczyć, jak wygląda niebo przez cały rok na półkuli północnej. Obracając tą ruchomą część, możemy ustawić godzinę, natomiast na tej części pod spodem mamy miesiąc. Mamy również przewodnik po gwiazdozbiorach, jak, yy, który tutaj na tej mapie nieba są gwiazdozbiory, więc dziecko może zlokalizować jakiś gwiazdozbiór, odczytać jego nazwę, a następnie w przewodniku przeczytać o danym gwiazdozbior-, gwiazdozbiorze informacje, a także narysować go na stronie obok złotą albo srebrną kredką. Zapisać datę obserwacji, miejsca. Jestem przekonana, że materiały z serii Biblioteczka Montessori firm, firmy Egmont sprawią Państwu i Państwa dzieciom ogromną frajdę i przyjemność. Sprawdziłam to na własnych dzieciach i na sobie i bardzo polecam. Życzę świetnej zabawy i wielu odkryć.